Siema, siemandero moi drodzy, z tej strony Quadowy Vlog. Yy, kolejny odcinek, Dzień Życia Dealera, hashtag kładów dalej nie ma. <laughs> Yy, moi drodzy, dzisiaj pokażę wam nietypowy unboxing. Jak już zdążyliście zauważyć, yy, sytuacja na rynku doprowadziła do tego, że nie mamy kładziorów, nie mamy kładziorów, yy, a żeby coś się działo, żeby się nie nudzić, żeby coś robić, yy, no to podjęliśmy współpracę z firmą, z marką Malaguti. Śmigamy sobie na sto dwudziestych piątkach. Jak ktoś nie widział ostatniej wyprawy z Chrisem, zrobiliśmy dziewięćset kilometrów na Malaguti Dune sto dwadzieścia pięć. Byłem ja, Chris był na swoim Hyosungu, także zapraszam do obejrzenia pierwszej części materiału. Będzie jeszcze kilka odcinków z tego wypadu. A dzisiaj unboxing pojazdu Malaguti Monte Pro w limitowanej wersji na dwa tysiące dwudziesty rok. Generalnie wygląda ona zdecydowanie inaczej niż, niż zwykła wersja Monte Pro, ale to zaraz wam pokażę. Jak widać, jest puściutko, troszeczkę robimy porządków, pomalowaliśmy posadzkę <laughs> na ciemniejszy kolor. Tak o, z nudów, żeby coś się działo. A więc tak, no motocykle przychodzą w... Generalnie tu był jeszcze karton nałożony, tak? Czyli karton i taka rama, bardzo podobnie jak quady. Pewnie się dziwicie, po co ci te sto dwadzieścia pięć, a dlaczego, a co tam generalnie, what the fuck w ogóle. Ale moi drodzy, jazda sto dwudziestką piątką, jak posiadacie tylko i wyłącznie kategorię B, prawo jazdy, to jest po prostu mega sztos, naprawdę. Zresztą no, możecie to zobaczyć po filmach, jak, jak yy, śmigam sobie na moim Malaguti Dune, bo po prostu zabawa jest prze, prześwietna. Odnośnie samej marki Malaguti, to są to sto dwadzieścia pięć, które generalnie są sto dwudziestkami piątkami marki premium, czyli, znaczy marki premium, klasy premium, zdecydowanie, bo powiem wam tak, jeździłem trochę sto dwudziestkami piątkami w swoim życiu, niewiele, ale no w sumie trochę jeździłem, bo kilka sprzętów gdzieś, gdzieś tam miałem i powiem wam tak, że hmm, czy, czym ja jeździłem? Jeździłem tak, Rometem A D V, Rometem yy, R Z jeden R, Rometem Z jeden R, i, i czym tam jeszcze jeździłem? Benelli jeździłem, T N T Benelli, Q A M, R K S, Sportivo i te wszystkie sprzęty, którymi ja jeździłem wtedy, one miały po pięć biegów i miały silnik chłodzony powietrzem i miały przede wszystkim po jedenaście koni mechanicznych, nie? Przy moich gabarytach jazda takim sprzętem to była już mega męczarnia. Powyżej osiemdziesięciu kilometrów to już była walka, totalna walka z wiatrakami. W zasadzie może z wiatrem. I było to męczące. Natomiast tutaj, a w Malaguti, jakby nie było, no to mamy dostępnych piętnaście koni mechanicznych, czyli maksymalnie to, co, co możemy mieć na prawo jazdy kategorii B. A uwierzcie mi, jedenaście koni, a tych koni piętnaście to jest zdecydowanie odczuwalna różnica. Bo to jest w sumie trzydzieści, praktycznie trzydzieści procent więcej tej mocy i czuć, że w, szczególnie w tym środkowym zakresie obrotów, tak między pięć a siedem tysięcy, ten silnik po prostu chce jechać do przodu. Bo w tamtych sprzętach to było takie o, tak, tak wszystko na, na słowo honoru. A i tak o, nie było jakichś tam większych, e, fajniejszych emocji. A tutaj jednak coś się dzieje. Te pojazdy są też e, zdecydowanie lepiej wykonane, zdecydowanie. Tutaj jakby czuć, czuć tą większą jakość, dlatego też kosztują e, trzydzieści procent więcej niż tamte wszystkie inne. Dlatego jak ktoś chce mieć tego typu pojazd jakości praktycznie Hondy, Yamahy, Suzuki, czyli generalnie już najwyższa półka, to Malaguti zdecydowanie myślę, że, że tutaj spełni takie oczekiwania. Trzeba troszeczkę poodpinać. Ten sprzęt ma mega malowanie i kilka takich smaczków oldschoolowych, typowo scramblerowych, czyli na przykład szprychowane obręcze kół, co robi mega robotę. Ale to w sumie ja sam jeszcze nie wiem, bo ja go na żywo nie widziałem, tylko coś tam po zdjęciach. Także, także ja na razie się nie będę gdzieś tam wypowiadał, bo sam niewiele wiem. Ogólnie ostatnio jak robiliśmy z Chrisem ten wypad, zrobiliśmy w, od niedzieli do środy dziewięćset kilometrów.
Co dla nas, takich typowych Januszy, Januszy yy, <laughs> wycieczek motocyklowych, to jest naprawdę, uwierzcie, mega dużo. I to tak naprawdę był taki test tego Malaguti Dune, czy on, e, znaczy inaczej, to był taki test, czy sto dwudziestką piątką można pojechać w podróż, można pojechać na wakacje. I generalnie stwierdzam, że bez problemu. Największą zaletą tych sprzętów jest właśnie to, że wystarczy nam kategoria B i możemy sobie... O cię panie, Kamil, nie zepsuj. I możemy sobie... Kurwa, mówiłem nie zepsuj! I możemy sobie śmigać na kategorię B. Kurde, ja to wyniosę w ogóle, bo to coś mi... Coś mi się to nie podoba. Żeby to tak stało. Brzydko. O, a przy okazji, jak już jesteśmy, to pokażę wam y, moje Malaguti Dune, które już widzieliście trzysta razy. Yy, nie, nie, to, to nie, to Yamaszka mojego taty. <laughs> A tu Dune, który zrobił już tysiąc czterysta, tysiąc pięćset kilometrów na ostatniej wyprawie dziewięćset, tak jak wspominałem. Był tankbag, był kufer, yy, jeszcze plecak, kurczę, no normalnie, generalnie to był sztos, nie? O, a w takim kartoniku przychodzą właśnie Malagutini. Idę dalej robić unboxing, bo jeszcze zaraz ma, yy, dzisiaj ma przyjechać klient na, na przegląd kładziora. Kładziora, kładziora, pięćset dwudziesteczką jakąś tam. Hop. A tak w ogóle to, e, to zrobię sobie teraz cięcie. Ja sobie rozbiorę do końca tą całą konstrukcję, bo nie będę wam tutaj zamulał. I później zrobimy ptrz, unboxing. I teraz będziemy yy, powoli ściągać te wszystkie zabezpieczenia. A przede wszystkim pierwsze co to pewnie przykręcimy yy, przykręcimy kierownicę. Pyk. Już widzę, że kolor kolor sprzęciora będzie przekozacki. To jest taki ciemny grafit, o ile mnie wzrok nie myli. Ocie panie, kładzier przyjechał na przegląd. Także ha, zaraz wracam. Dobra, moi drodzy, wracam. Przyjechał quad na przegląd, także musiałem sobie zrobić chwilkę przerwy, bo trzeba było temat ogarnąć i, i przyjąć sprzęt. Był to quad oczywiście z zewnątrz, nie był kupowany u nas. I jak zawsze w takich przypadkach, znaczy jak przeważnie, to mi się podnosi ciśnienie, bo jak widzę e, Jak widzę, jak te quady są po prostu... Widzę, ile rzeczy nie było zrobione w tych quadach na samym początku na przeglądzie zerowym i my musimy teraz to wszystko poprawiać, komuś coś brzęczy, komuś coś się odkręca, po prostu masakra. Tak się we mnie gotuje, jak takie rzeczy się dzieje, dzieje, dzieją, że pff, wow. Uff, ale dobra, wracamy do Malagutini. Wymyśliłem hasło reklamowe. Jak hasło reklamowe C F Moto to jest C F Moto co loto jak złoto. <laughs> To jest Malaguti co loto jak głupi. <laughs> Dobra, ale koniec, yy, koniec śmieszkowania. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda, bo ja, ja sam tego nie wiem. Jeszcze się rozpadało w międzyczasie. Także, także nie fajnie. Cóż by tu o nim rzec? Yy, ładne to. Ciekawe malowanie. Ale yy, co jeszcze różni tą wersję od wersji Monte Pro zwykłej? To trzeba dopiero rozkminić. Na pewno obręcze oldschoolowe bardziej, szprychy. Zdzieramy folię. Jeszcze muszę wyjechać z tego, z tej ramy i wtedy pokażę wam go w całej okazałości. Nowiutkie, prosto z fabryki. Oto właśnie Malagutini. Zobaczymy, co mamy w tej paczce tutaj, fabrycznej. Generalnie ten sprzęcior kosztuje szesnaście i pół tysiąca złotych. Wbijajcie w ogóle na stronę quadowy salon kropka p l, tam już wrzuciłem wszystkie sprzęty Malaguti. Wszystkie sto dwadzieścia pięć, jakie mamy w ofercie. O, jest, jest, jest. Już myślałem, że akumulatora nie ma. A tu jest akumulatorini. Porządny, żelowy akumulatorini. Instrukcja razem z książką Monte Pro. Co my tu mamy? Jeszcze, jeszcze mamy tak, lusterka i mamy takie zaślepeczki. Tak na razie tylko wkładam i tak będę musiał wyciągnąć na przegląd zerowy, żeby sprawdzić śruby jeszcze. Bo generalnie tak samo jak przy quadach robimy całą checklistę przy przeglądzie zerowym, która polega na sprawdzeniu wszystkich płynów, sprawdzeniu wszystkich układów, dokręceniu śrub, sprawdzeniu połączeń śrubowych, ewentualnie gdzieś tam przesmarowanie. Wywalimy tą folię piękną, błyszczącą.
Tutaj standard, czyli e, zestaw taki fabryczny narzędzi. Masakra, jak się rozpadało. <laughs> Masakra. Dobra, moi drodzy, ja teraz wezmę, zamontuję akumulator i później wam już pokażę sprzęt, jak zdejmę z tego stelaża. A więc oto i on, moi drodzy. Malaguti Monte Pro, wersja limitowana na dwa tysiące dwudziesty rok. Już sobie go mniej więcej ogarnąłem. Poskładałem wszystko. Generalnie tam przedtem troszeczkę musiałem <laughs> czym innym się zająć, bo klient przyjechał na przegląd quadem i to już wam przedtem mówiłem, ale krew mnie zalewa. Po prostu krew mnie zalewa, jak przyjeżdża quad na przegląd na pięćset kilometrów, czyli to już jest drugi przegląd, bo pierwszy był zerowy, później był drugi przegląd na sto kilometrów i, i był teraz przegląd, przyjechał do nas quad z zewnątrz. I nic, nic nie było zrobione w tym quadzie. Nic. Zero smarowania, zero smaru, nic. Nie chcę, nie chcę, bo kurwa gotuje się we mnie, nie? <laughs> Wracając do Malaguti. Wygląda ten sprzęt spoko, bardzo spoko. Na pewno dużo ciekawiej, znaczy dużo, to też jest zawsze kwestią gustu, ale, ale fajny, fajny smaczek. Tutaj mamy na pewno szprychowane koła, malowanie yy, no wyjątkowe. Taki szary, ciemny szary, yy, w sumie trochę matowy, w sumie to jest mat. Ciemny szary metalik mat. <laughs> Siedzonko e, brązowiutkie, z brązowiutkiej skórki, z włoskiej świnki wypasanej na włoskiej łące razem z włoskimi dojrzewającymi długo pomidorami. No i tak, cena tego sprzętu to szesnaście i pół koła. Idę zrobić kilka fotek. Idę przede wszystkim troszeczkę odpocząć. Wrzucę zdjęcia później na, na stronę internetową. No i tak, moi drodzy, dzień życia dealera. Ostatnio było mało filmów, ale jak widzicie, no nie ma, nie ma kładziorów. Muszą być motocykle. Znaczy w sumie chcę, żeby były motocykle, bo jest to fajne urozmaicenie dla, dla klientów. Dodatkowo e, będziemy jeszcze może chcieli wejść w jakieś marki. Może jakaś marka quadów. Zobaczymy. Tak dla urozmaicenia. No ale to wszystko jakby wyjdzie w praniu. Dobra, moi drodzy, ja wam kończę. Kochajcie się standardowo, róbcie dzieci i bądźcie mili dla swoich sąsiadów. Siemandero, peace yo!